Atmosfera to obszar, w którym jako ludzie pojawiliśmy się, żyjemy i oddychamy powietrzem, które ją wypełnia, podobnie jak inne zwierzęta, rośliny czy grzyby. W niej ewoluują organizmy w określonej swoistości, a wiatr przenosi ich materiał genetyczny w inne rejony Ziemi, pomnażając różnorodność przejawów i miejsc ich występowania. W atmosferze też płyną obłoki, pada deszcz, grzmią błyskawice i latają samoloty. Jest to jednak tylko obszar aktywności form życia. Siedliskiem jest powierzchnia Ziemi i oceany. Kiedyś jednak, wtedy, gdy życie się zaczynało, atmosfera była inna i organizmy pierwsze nie przypominały tych, z którymi dziś, jak patrzymy wokół, mamy do czynienia.
Na początku tam był wodór w dużej mierze, który później uciekł w wyższe warstwy atmosfery i z poziomu dysypacji w przestrzeń międzyplanetarną. Było dużo dwutlenku węgla, metanu, węglowodorów. Później na skutek stopniowego ochładzania powłoki ziemskiej ona zaczęła odgazowywać. Pojawiał się w dużej ilości azot, zaczęła pojawiać się woda. Kiedy pojawiła się woda w atmosferze, ona zaczęła tworzyć bardzo pokrótce oceany. Nadmiar dwutlenku węgla zaczął rozpuszczać się w tych oceanach, tworząc pokłady węglanowe. Ten początkowy skład atmosfery powodował, że było tutaj bardzo ciepło. Temperatura była zbliżona do temperatury, jaką teraz notujemy na Wenus w atmosferze. Na skutek odprowadzania nadmiaru dwutlenku węgla, czyli tego jednego z ważnych gazów szklarniowych, temperatura obniżała się. Oceany pozwoliły na to, żeby dochodziło do pojawienia się tej znanego wszystkim określenia zupy, w której mogło dojść do tworzenia się pierwszych form organizmów żywych.
Atmosfera to obszar wokół planety, taka ledwie widoczna bańka gazowa, wewnątrz której dzieje się prawie wszystko, co z życiem jest związane. Jako ludzie jesteśmy elementem biosfery, jako miejscu występowania organizmów w środku wykreowanej przez życie atmosfery. Najwięcej więc wiemy właśnie o populacjach znajdujących się wokół nas, już znacznie mniej o tych żyjących głęboko w oceanach.
Atmosfera stanowi warunek bezwzględny do zaistnienia życia na Ziemi w takiej postaci, w jakiej to życie znamy. Na początku życie narodziło się w oceanach. Atmosfera była inna. Nie była to atmosfera tlenowa. Życie się rozwijało, powstawały organizmy, które wydzielały tlen. Dziś nazywamy je organizmami fotosyntetyzującymi. Ten tlen, który wydzielały organizmy, zaczął dostawać się do atmosfery, zaczął wzrastać jego udział, stale był uzupełniany i w ten sposób zaczęła atmosfera się zmieniać. Zaczęła się tworzyć atmosfera tlenowa. Wzrost udziału tlenu w atmosferze datowany jest na około 800 milionów lat temu.
Dziś dostrzega się pewne zależności z rozwojem życia złożonego, wielotkankowych organizmów, a wzrostem stężenia tlenu w atmosferze. Dla funkcjonowania złożonych organizmów niezbędny jest wydajny system zasilania. Tym systemem wydajnym jest oddychanie tlenem. Ten mechanizm okazał się skuteczny. To pozwoliło rozwinąć się bardziej złożonym organizmom, w tym następnie kręgowcom, w tym naczelnym i także nam, człowiekowi. Pamiętajmy, że organizmy żywe przyczyniły się do ewolucji atmosfery i regulowaniem też stabilności tej atmosfery. Pobierając z atmosfery dwutlenek węgla, wbudowując je w swoje ciała, a dostarczając do atmosfery też tlenu, który służy do funkcjonowania całej biosfery.
Tlen jest niezbędny do chemicznego procesu rozkładu jednych związków w inne. Proces utleniania, inaczej spalanie, jest najbardziej podstawową reakcją przemiany materii, podczas której powstają inne związki, jak choćby dwutlenek węgla i bardzo, bardzo dużo energii. Bez tlenu zawartego w powietrzu, w wodzie i w skałach, życie, jeżeli by nawet zaistniało, to ewoluowałoby inaczej. A ludzi, tak jak dziś siebie przeżywamy, raczej na pewno by nie było.
Dzisiaj także mamy z tym problem, ponieważ zmiany koncentracji tzw. gazów cieplarnianych powodują, że zmieniają się temperatury na Ziemi. I znowu życie także będzie modyfikowane. Organizmy wytworzyły coś, wytworzyły taką atmosferę, która stabilizuje parametry klimatyczne na Ziemi. Gdyby nie było tej atmosfery o takim składzie, Ziemia byłaby śnieżynką albo kulą śniegu czy kulą lodu. To dopiero ta atmosfera pozwala utrzymać temperatury w takim zakresie, w którym może istnieć tak złożone życie i to na jego powierzchni. To życie, które zaistniało, musiało się dostosować do tego, co było. Na pewnym etapie to życie zaczęło modyfikować. Ono zaczęło zmieniać atmosferę, ono też zaczęło wytwarzać gleby, tworzyć podłoże glebowe, zmieniać żyzność, zmieniać odczyn. Zaczęło różnicować siedliska i można powiedzieć, że życie jest też swego rodzaju kreatorem, twórcą. Ono, prawdę mówiąc, także poszerza zakres środowiska, zwiększa mozaikowość środowiska poprzez wykorzystywanie tych zasobów, które są. Dlatego powiedziałbym, że jest to swego rodzaju współpraca między tymi warunkami abiotycznymi, które na Ziemi były, a potem działalnością tych organizmów żywych, które były.
W atmosferze wyróżniamy warstwy, zależne od odległości od powierzchni Ziemi, składu chemicznego i temperatury. Najwyżej jest termosfera, ponad 100 km nad nami, gdzie zaczyna się kosmos. Tu pojawiają się zorze polarne, świadectwo, że pole magnetyczne Ziemi chroni nas przed wiatrem słonecznym. Niżej jest mezosfera, w której spalają się zagrażające Ziemi meteoryty. Stratosfera jest ponad 12 km od powierzchni. W swej dolnej części gromadzi ozon, inaczej trójtlen, bo jego cząsteczka składa się z trzech atomów tlenu. Ozonosfera chroni powierzchnię Ziemi przed nadmiarem promieni ultrafioletowych. Bez tej warstwy atmosfery życie nie przetrwałoby na powierzchni. Najbliżej powierzchni Ziemi jest troposfera i właśnie w tym obszarze dzieje się to, co najważniejsze dla życia.
Przemiany tego życia są skutkiem tego, co się w tej atmosferze i na powierzchni Ziemi działo. To jest proces bardzo złożony, bardzo długo trwający. Można by tutaj wskazać na takie czynniki różnicujące szerokość geograficzna, kształt Ziemi, prawda? Różne szerokości powodują występowanie różnych temperatur, czyli promieniowanie słoneczne. A jeśli promieniowanie słoneczne, no to oddziaływanie zarówno na różne szerokości geograficzne, na podłoże atmosfery, czyli na samą powłokę oceaniczną czy lądową, a przez to bezpośrednie oddziaływanie na to, co jest nad tą powłoką, czyli na atmosferę. To jest sprzężenie zwrotne. Zarówno ze względu na te procesy związane z promieniowaniem słonecznym, jak i na ruch obrotowy Ziemi dookoła własnej osi, zaczęły tworzyć się specyficzne komórki cyrkulacyjne, które dzisiaj możemy obserwować bardzo wyraźnie bądź mniej wyraźnie w zależności od szerokości geograficznej. I tu się mówi o tej komórce cyrkulacyjnej Hadleya najbardziej wyrażonej, występującej w szerokościach międzyzwrotnikowych, potem komórce Ferrela w szerokościach umiarkowanych i najmniej zaznaczającej się, ale występującej komórce polarnej nad biegunem północnym i południowym. To dzięki temu następuje wymiana energii pomiędzy obszarami o nadwyżce, czyli w szerokościach umiarkowanych, w strefie okołorównikowej, a obszarami, które leżą w szerokościach wysokich, czyli obszarami okołobiegunowymi. Ruch tej atmosfery jest praprzyczyną wszelkich innych procesów i zjawisk, łącznie z życiem. Być może mówię tutaj jako wielki patriota lokalny klimatolog, ale zarówno procesy wietrzenia, jak i występowania stref roślinnych, czy występowania zwierząt w różnych szerokościach geograficznych w skali globalnej uzależnione są właśnie od tej strefowości. To wpływa na rzeźbę, to wpływa na pojawienie się roślin, a to z kolei też związane jest niezależnie z różnymi gatunkami zwierząt, które tam występują i interakcjami.
Nie jest raczej możliwe, by życie zaistniało najpierw w atmosferze. Dziś wprawdzie widzimy wiele gatunków zwierząt, które świetnie wykorzystują powietrze do przemieszczania się w poszukiwaniu pokarmu, przemieszczania się na wielkie odległości. Migrują zgodnie z rytmem pór roku, by się rozmnażać w odpowiednim klimacie. Ale zawsze robią to na powierzchni Ziemi lub w morzach.
Do tej pory nie udowodniono, że mikroorganizmy na Ziemi zasiedlają i dzielą się w atmosferze. Zrobiono detekcję faktycznie sporów różnych mikroorganizmów, samych też bakterii. Przykładem takiej bakterii, która wytrzymuje duże dawki promieniowania, chociażby jonizującego, jest właśnie bakteria Deinococcus radiodurans. Ona też została wykryta w Czarnobylu. No ale jest bardzo dużo innych bakterii, które w atmosferze, między innymi NASA i JPL przeprowadzają takie badania co jakiś czas i sprawdzają, co w tej atmosferze jest. To są różnego rodzaju spory, bo to są i spory grzybów, i bakterii, i archea. A takim też ciekawym przykładem, który mnie jako naukowca interesuje, to jak przemieszczają się na przykład w atmosferze na minerałach, czyli na takich, jak mamy chociażby minerały ilaste, mamy piasek, i jak na ziarenkach piasku takie mikroorganizmy przyczepiają się, no i przemieszczają na całej kuli ziemskiej. Potem opadają w odpowiednim miejscu, no i tworzą kolejną niszę ekologiczną, kolejny habitat, w którym po prostu żyją.
Teraz jest w powietrzu głównie azot. Tlen stanowi nieco ponad 20%. Trochę gazów szlachetnych i dwutlenku węgla, którego ilość znacząco wzrasta. Podnosi to temperaturę atmosfery i oceanów. Te procesy mogą zakłócić funkcjonowanie systemu życia, jakie znamy. A kiedyś przez analogiczne przemiany na Ziemi już wszystko się zmieniło. Z czasem między innymi pojawiliśmy się i my, ludzie. Teraz swoją aktywnością wykorzystujemy Ziemię z negatywnymi konsekwencjami dla różnorodności biologicznej. A tych zmian nie można ot tak zatrzymać. One mają wpływ na ewolucję całej biosfery.